Firma Patrycja Ryton jest firmą rodzinną. Została założona 30 lat temu przez moich rodziców. Ja dołączyłam do zespołu, tak to określam, że dołączyłam do zespołu z wizytówką 10 lat temu, bo z firmą jestem związana absolutnie od zawsze. Natomiast początek okazał się dużo trudniejszy, niż mi się wydawało. Ja jak chodziłam do firmy, to było 12 lat temu, to zderzyłam się z czymś bardzo wielkim, mianowicie ze swoim ego. I to naprawdę była czołówka. Miałam poczucie, jak chyba teraz z perspektywy czasu mogę to powiedzieć, jak wiele osób, które dochodzą do firmy, którą prowadzą rodzice, miałam poczucie, że ja wszystko wiem. Raz, że obserwowałam, jak oni to robią przez 18 mniej więcej lat, więc uczyłam się. Dwa, że skończyłam różne studia, różne kierunki, kursy, więc byłam przekonana, że ja tam wszystko wyczyszczę, wysprzątam w pozytywnym tego słowa znaczeniu. No się okazało, że wszystko, co z boku wydaje się łatwe, jak się już chwyta tą przysłowiową łopatę, robi się trudniej. I dzisiaj to nauczyłam się tego, że najważniejsze w takim biznesie, szczególnie chyba w biznesie rodzinnym, jest właśnie pokora. Cały czas firmę prowadzimy we czwórkę. To jest firma rodzinna. Moi rodzice są bardzo aktywni. Jeżeli pada pytanie, co zmieniłam, to wydaje mi się, że ja jestem osobą dosyć bezceremonialną, co w wielu rzeczach jest wadą. Lubię załatwiać rzeczy bardzo krótko, szybko na temat i tak zwany small talk to kompletnie, kompletnie nie ja. I mam wrażenie, że to była dosyć chyba duża siła, którą wprowadziłam do firmy, że od tego momentu, kiedy jestem, to za każdym razem, kiedy o czymś rozmawiamy, a moi rodzice są niesamowitymi innowatorami. Oni naprawdę mają wizję realizacji poszczególnych rzeczy, ale często jest tak, że o tej wizji naprawdę długo rozmawialiśmy w domu. Natomiast ja mam tak, że okej, wizja, działamy, robimy. I w momencie, kiedy pada pomysł rano, ja już jestem w stanie wieczorem rozpisać go na poszczególne elementy. Czyli podsumowując, jakby chyba skróciłam ten czas od idei do realizacji. Najtrudniejsze w pracy, w prowadzeniu firmy odzieżowej jest przewidzenie zmian socjologicznych.
Wydaje się, że taka marka odzieżowa, że takie łatwe, lekkie, przyjemne, każda kobieta lubi chodzić na zakupy, każda lubi buty i sukienki, więc na czym polega cały problem? Zauważmy, jak często nam, szczególnie kobietom, zmienia się optyka kolorów, optyka tego, co nam się podoba, długości. Jak często jest tak, że mówimy w jednym sezonie nigdy nie założę brązu, a w kolejnym szukamy brązowych bluzek. I my jako marka musimy to przewidzieć szybciej, niż nasza grupa docelowa to sobie uświadomi. Bo kolekcje, które tworzymy, tworzymy z rocznym wyprzedzeniem i musimy wiedzieć, co nasza klientka, o czym dzisiaj mówi, że nigdy nie założy, za rok będzie chciała to mieć w swojej szafie. Bardzo często jak czytamy komunikaty prasowe różnych marek odzieżowych na temat tego, do kogo adresują swoje kolekcje, to prawie zawsze jest takie stwierdzenie, projektujemy kolekcję dla kobiet pewnych siebie. Tylko tak naprawdę co to znaczy? Albo inaczej, kto projektuje dla kobiet, które nie są pewne siebie? To jest trochę taki miałki komunikat. My jednak mamy świadomość, że to dla kogo się projektuje jest kluczowe, zarówno w tym, jak projektujemy, jak i w komunikacji. I zdecydowaliśmy, że przyjmiemy dosyć niestandardową komunikację, że odetniemy się od takiej standardowej komunikacji z modelkami i chcemy mówić przez prawdziwe kobiety. Z tyłu mnie toczy się sesja bohaterek, które wybraliśmy na najbliższy rok jako bohaterki, których idee chcemy rozwijać, których idee nas inspirują, które chcemy pokazywać dalej, pokazywać szerzej. Więc myślę, że te kobiety, które stoją za tym projektem, w najlepszym stopniu pokazują, że kolekcję adresujemy do kobiet prawdziwych. Ponieważ kwestia jakości jest dla nas kluczową kwestią, to wszystkie nasze tkaniny pochodzą z Włoch. Jedna tkanina, która nazywa się triacetat, pochodzi z Japonii, dlatego że ona wymaga zastosowania bardzo wysokiego poziomu know-how technologicznego, a Japonia właśnie słynie z technologii. Dodatkowo szwalnia znajduje się tuż pod naszymi biurami, więc my jako właściciele, jako projektanci możemy w każdym momencie zejść na szwalnię i sprawdzić, na jakim etapie jest aktualna produkcja. Największym kosztem w prowadzeniu takiej działalności jest sieć sprzedaży. Niestety to jest duża bolączka tej branży i to też jest jedna rzecz, która się chyba najbardziej zmieniła przez te mniej więcej 12 lat, kiedy jestem w firmie. Kiedyś było bardzo dużo tak zwanych cornerów, sklepów, które były multibrandowe. W tym momencie, żeby marka istniała na rynku, konieczny jest monobrand. Żebyśmy byli zauważalni, musimy mieć ten monobrand co najmniej jeden w każdym dużym mieście. Niestety ceny wynajmu, a także kwestia tego, że te sklepy są otwarte po 6 dni w tygodniu, po 12-13 godzin, wymuszają czteroosobową załogę i summa summarum koszty utrzymania takiego sklepu są bardzo wysokie. Jeżeli dodatkowo to porównamy do tego, że jeszcze 12-13 lat temu tych kosztów nie było, bo sprzedając w multibrandach nie musieliśmy ani utrzymywać załogi, ani płacić dzierżawy, ani prądu. Niemniej jednak znowu lifestyle, przyzwyczajenia klienta tak się zmieniły, że dzisiaj mało kto robi zakupy na ulicy. Nasz sklep internetowy założyliśmy w 2012 roku. I to były takie czasy, że pamiętam, że ówczesny prezes CCC wypowiadał się, że nie wierzy w takie sklepy i mówię to jako przykład, dlatego że jego opinia nie była odosobniona. Gdy ja przedstawiłam projekt zbudowania sklepu internetowego, który miał kosztować 20 tysięcy, to pamiętam, że mój tata, który jest wizjonerem zdecydowanie, też do końca w ten sklep internetowy nie wierzył. Mówi, a jak to, 20 tysięcy na sklep internetowy? Czy jesteś przekonana? Przecież to jest tylko i wyłącznie witryna. Finalnie to chyba jest siła firmy rodzinnej. Udało mi się go przekonać do wydania, do tej inwestycji na sklep internetowy. Dzisiaj, z perspektywy tych 7 lat, ten wydatek 20 tysięcy, no to w ogóle jest nieistotny. To jest absurdalny wydatek, bo dzisiaj sklep internetowy generuje nam około 10% przychodów całej sieci, mając 30 placówek w całej Polsce. To, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o kwestię strategii na najbliższe lata, to budowanie unikatowości, takiej osobowości marki. Nie chcemy, żeby marka Patrycja Ryton była jedną z wielu. Chcemy, żeby ona naprawdę była unikatowa. Przez wiele lat projektowaliśmy kolekcję trochę na zasadzie takiego, żeby była dla każdego, żeby pasowała do wszystkiego. Dojrzeliśmy do tego, że nasza kolekcja może być mocniejsza, może być konkretniejsza, że wcale nie musimy szukać kompromisów. Możemy oferować kolekcję bezkompromisową, bo zauważyłyśmy, że nasze klientki takie są.